Cześć, witajcie bardzo serdecznie na kanale SamuraJDM w kolejnym odcinku z serii Czytania z Księgi Samuraja. Y, odcinku, który jest bezpośrednią kontynuacją poprzedniego odcinka o historii Mitsubishi. Tam dowiedzieliście się, jaka jest geneza samej marki, skąd pochodzi logo marki, jaki był pierwszy produkcyjny pojazd Mitsubishi, co ta firma robiła w latach czterdziestych oraz jak wspaniały i harmonijny był system nazewnictwa pojazdów w Mitsubishi. No chyba że się nie dowiedzieliście, bo go jeszcze nie widzieliście. Jeśli tak, to szybko zapraszam do nadrobienia poprzedniego materiału. Tymczasem my jedziemy dalej. Tam zatrzymaliśmy się w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym, a dzisiaj opowiem Wam o dalszej historii Mitsubishi. Pomimo że tam zatrzymaliśmy się w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym, to na moment musimy wrócić do lat siedemdziesiątych i osiemdziesiątych. Mitsubishi w tamtym czasie zaczyna sprzedawać chociażby pojazdy pod własnym szyldem w Stanach Zjednoczonych, no i chce podnieść swój prestiż, chce być bardziej zauważone, bardziej docenione. No i jak wielu japońskich producentów decyduje się, że tą ich ścieżką, tym sposobem na zaprezentowanie się światu będą rajdy. Lancer, czyli z założenia stosunkowo tani i ekonomiczny pojazd, dostał pod maskę silnik jeden sześć zasilany dwoma gaźnikami generujący okolice stu sześćdziesięciu koni mechanicznych. A Mitsubishi takiego Lancera tysiąc sześćset G S R Rally wystawiło chociażby do rajdu Safari w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku. Jeśli chodzi o wyniki, to raz bywało lepiej, raz bywało nieco gorzej. No konkurencja chociażby za sprawą takiego Subaru czy Toyoty była dość wymagająca. Następnie Mitsubishi stworzyło Lancera E X dwa tysiące Turbo pod grupę czwartą. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku utworzona zostaje legendarna już dzisiaj grupa B, w której Toyota ściga się swoją Celiką, Mazda R X siedem cztery na cztery, Nissan dwieście czterdzieści R S-em, a Mitsubishi, no właśnie, Mitsubishi podobnie jak w przypadku wypuszczenia modelu pięćset, delikatnie przysnęło. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku tworzą więc oni dywizję Railart, wydział odpowiedzialny za tworzenie, tuningowanie pojazdów stricte pod rajdy. No a jako że dwa lata wcześniej, w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku, zaprezentowany został Mitsubishi Wypas Przekozak Starion, to właśnie w jego budzie postanowiono stworzyć rajdówkę z krwi i kości. Zdecydowano się użyć silnika z Lancera E X dwa tysiące Turbo, no jako że już był sprawdzony, a czas naglił. Rozwiercono go z pojemności tysiąca dziewięciuset dziewięćdziesięciu ośmiu centymetrów sześciennych do dwóch tysięcy stu czterdziestu centymetrów sześciennych. Silnik posiadał dołączane zawory ssące, tak aby uniknąć albo chociaż zminimalizować turbolaga w dolnych partiach i dodać mocy w górnych partiach. I tak podkręcony, znany i lubiany silnik cztery G sześć trzy w wersji Sirius Dash generował coś w okolicach trzystu pięćdziesięciu koni mechanicznych. Jednostka napędowa, z racji, że seryjny Starion miał napęd na tył, pozostawiona została w układzie wzdłużnym, cofnięto ją jednak nieco w tył, w stronę kabiny, aby zapewnić lepszy rozkład mas, lepszą trakcję, no generalnie lepsze prowadzenie. Do przeniesienia mocy użyto chociażby dyferencjału z Pajero, Co zaś do wyglądu zewnętrznego, mamy lekkie poszerzenia, jak sami widzicie, przód pojazdu został zmodyfikowany, przeprojektowany. Zastąpiono podnoszone lampy bardziej klasycznymi, łatwiejszymi do wymiany, które również oferowały lepsze oświetlania do wyścigów i były bardziej niezawodne. Przeprojektowanie frontu wraz z cofnięciem silnika w głąb pojazdu umożliwiło skrócenie przodu o piętnaście centymetrów, zmniejszenie wagi i zamontowanie większego grilla, które zapewniało lepsze chłodzenie. Wszelkie plastiki wzmocniono włóknem węglowym, a większość karoserii była wykonana z włókna szklanego, kompozytu węglowego i kewlaru. Lekkie kompozyty zastosowano na masce, na bagażniku, drzwiach, nadkolach, spoilerach czy zderzakach. Dzięki temu zabiegowi całość zamknęła się w tysiącu pięćdziesięciu kilogramów. No brzmi to naprawdę obiecująco, no ale czy słyszeliście wcześniej o tym pojeździe? Dlaczego jest to temat tak mało popularny? No przecież jeśli chodzi o Celikę pod grupę B, Audi Quattro czy Lancia Deltę, no to powstało mnóstwo artykułów, filmów, no każdy zajawiony na motorsport o tych autach przynajmniej słyszał. Natomiast o rajdowym Starionie? Wygląda to trochę tak, jakby Stariona nikt nigdy na żadnym rajdzie, na żadnym wyścigu nie widział i... Aha, no tak, zapomniałem. Przecież Starion w żadnym rajdzie nigdy nie wystartował. Mitsubishi tak długo bujało się ze zbudowaniem i uzyskaniem homologacji pod Stariona, budowanego pod grupę B, że nim ją uzyskali, to grupa B została w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku zamknięta. Było to konsekwencją serii śmiertelnych wypadków i budowy pod tą grupę aut osiągających coraz to bardziej absurdalne moce i prędkości, które nie szły w parze z bezpieczeństwem pojazdów. Zamiast grupy B miała powstać grupa S, pod którą Starion by się też całkiem nadawał, jednak finalnie grupa S nigdy nie wystartowała. No, z tego co kojarzę, to bezpieczeństwo bezpieczeństwem, ale niektórym decyzyjnym organom w tej sprawie było no, całkiem na rękę. To znaczy no, nie otwieranie tej grupy. <laughs> Muszę przestać budować zdania wielokrotnie złożone. Mitsubishi zostało więc z gotowym projektem, no a nawet nie projektem, bo wyprodukowano cztery egzemplarze, naprawdę dobrej rajdówki, z którą za bardzo no, nie było co zrobić. Chociaż w sumie to było. Mamy przecież jeszcze grupę A. Mitsubishi wyciągnęło więc bebechy ze Stariona i po przeróbkach zamontowało do Galanta. I taki właśnie Galant w grupie A ścigał się od osiemdziesiątego ósmego do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku. Podobnie jednak jak w przypadku Subaru i ich modelu Legacy, Galant coraz częściej okazywał się zbyt duży i mało zwrotny. Dlatego też Subaru zmieniło platformę na Imprezę, a Mitsubishi na mniejszego od Galanta Lancera. No ale jak to Lancer? Przecież to jest no zwykły, tani, ekonomiczny wóz. No ale zaraz, co się dzieje?
Zgodnie z regulaminem grupy A do homologacji wymaganych jest dwa i pół tysiąca egzemplarzy danego modelu. Tak więc pierwszy Mitsubishi Lancer Evo zadebiutował w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku w salonach, a pierwszy nakład sprzedał się w całości w przeciągu trzech dni od premiery. Evo nie miało praktycznie żadnego wyposażenia, łącznie z brakiem A B S-u i z salonów wyjeżdżało na stalówkach. To taka dość ikoniczna sprawa, no bo wygląda to <laughs> przynajmniej komicznie. Pod maską pierwszego Evo, jak i pod maską prawie każdego następnego Evo, jak i pod maską rajdowego Galanta, jak i pod maską rajdowego Stariona siedziało oczywiście cztery G sześć trzy. Co kurczę leniuszki, no zrobili <laughs> jeden silnik i zadowoleni. W pierwszym Lancerze Evo cztery G sześć trzy generowało dwieście czterdzieści cztery konie mechaniczne, a moc na asfalt, choć w sumie to niekoniecznie na asfalt, przenoszona była przez wszystkie cztery koła. Generalnie o Lancerze Evo pierwszej generacji, jak i o fenomenie samego cztery G sześć trzy można by naprawdę długo, długo opowiadać. Jest to temat na osobny film, a może nawet na dwa osobne filmy. Jednak teraz jedziemy dalej. Również w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku w modelu Mirage po raz pierwszy zastosowany zostaje system MIVEC, no czyli ten Vtec od Mitsubishi. A jeszcze rok wcześniej mamy pierwszego Space Runnera, a ponownie w dziewięćdziesiątym drugim razem z pierwszym Evo zaprezentowana zostaje trzecia generacja Debonaira. No wydaje mi się, że to jest dosyć mało znane auto. E, debiutuje również siódma już generacja Galanta. I tutaj podkreślam, to jest siódma generacja Galanta, a nie chyba najpopularniejszy w Polsce Galant, czyli Rekin. To przesunięcie wynika z braku dostępności pierwszych wersji w Europie, no i dwójka stała się jedynką i tak dalej, i tak dalej. Również w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku japońskie media bardzo ostro spekulują na temat wrogiego przejęcia Hondy przez Mitsubishi. Mitsubishi w tym okresie radziło sobie naprawdę dobrze, no pomijając już rajdy, mamy takie na przykład zaprezentowane w dziewięćdziesiątym, e, Diamante, e, mamy również model Pajero, który był bardzo ciepło przyjęty, natomiast Honda troszeczkę przespała boom na suwy, na półciężarówki, co pokryło się czasowo, e, z chorobą i śmiercią Soichiro Hondy, czyli no założyciela samej marki. Na szczęście nowy dyrektor generalny Hondy się z tego wybronił, podjął bardzo kontrowersyjne i zdecydowane kroki, jak na przykład, e, rezygnację z udziału w Formule pierwszej, o czym poniekąd mówiłem w historii Mugena. No i dzięki tym zabiegom udało mu się markę przed takim przejęciem uratować. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku otrzymujemy kolejnego Lancera Evo, który znacząco nie różnił się od pierwszej wersji. Był to, można powiedzieć, taki lifting jedynki. Rok później Mitsubishi prezentuje nam model F T O, niepokojąco podobny do zaprezentowanego rok wcześniej Fiata Coupe, oraz Mitsubishi Pajero Mini. Pajero Mini było Pajerem dostosowanym pod wymogi K-carów, tak aby pod maską pracował silnik o pojemności sześciuset sześćdziesięciu centymetrów sześciennych, w niektórych wersjach nawet turbodoładowany.
Ciekawą sprawą jest to, że Pajero Mini występowało również w wersji Skipper, czyli serii z przeznaczeniem do użytku miejskiego, zupełnie drogowego. Mały, niezbyt mocny pojazd w kształcie terenówki z napędem na jedną oś z przeznaczeniem do użytku miejskiego. Hmm, no jeśli myśleliście, że crossovery to wymysł ostatnich lat, no to wygląda na to, że żyliście w błędzie. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku Mitsubishi prezentuje światu Lancera Evo trzeciej generacji, który ponownie w sumie był liftem Lancera drugiej generacji. Debiutuje drugi Eclipse, znany chociażby z serii Szybcy i Wściekli, a specjalnie na rynki europejskie korporacja prezentuje model Charisma, który wraz z Galantem na rynek japoński był pierwszym samochodem osobowym produkowanym na szeroką skalę z wtryskiem bezpośrednim, oznaczonym jako G D I. Wtrysk bezpośredni zapewniał lepszą moc, lepszą ekonomię, lepszą kulturę pracy silnika, no a co za tym idzie, mniejszą emisyjność. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku zadebiutował chyba najpopularniejszy na polskim rynku Galant, czyli ósemka, wspomniany wcześniej Rekin. No i pomijając wersję V R cztery, dla standardowego Galanta flagowym silnikiem generującym sto pięćdziesiąt koni miał być tutaj czterogarowy dwa cztery G D I. Miał on być takim silnikiem nowoczesnym, wydajnym, zaawansowanym technologicznie. Niestety Mitsubishi trochę samo sobie strzeliło w stopę i w Galancie zaproponowało również dwuipółlitrowe V sześć, które nie dość, że generowało więcej mocy, no to na dodatek było V sześć. No i jak się okazało, to właśnie ten silnik okazuje się być tym najbardziej pożądanym i najciekawszym w modelu. Co więcej, pierwsze silniki G D I no, miały parę problemów wieku dziecięcego, no i dodatkowo niezbyt dobrze radziły sobie z paliwem niższej jakości. No, w Japonii tego problemu nie było, natomiast w Europie na takie paliwo naciąć można było się zdecydowanie częściej. A propos wspomnianej wersji V R cztery, nazywanej też na niektórych rynkach dla wersji kombi Mitsubishi Legnumem, auto posiadało napęd na cztery koła, dwuipółlitrową V sześć doładowaną dwoma turbinami, silnik generował dwieście osiemdziesiąt koni, a pierwszą setkę na blacie można było zobaczyć już po około pięciu i pół sekundy. Również w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku debiutuje nam czwarty Lancer, który nareszcie odczuwalnie różnił się od trzech starszych braci, chociażby dzięki ewidentnie nawiązującym do rajdów reflektorom wbudowanym w zderzak. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku debiutuje pierwsza generacja Space Stara, która była skierowana również stricte dla Europejczyków. Space Star montowany był w Holandii, a płyta podłogowa, podobnie zresztą jak w przypadku Charizmy, współdzielona była z Volvo S czterdzieści. Natomiast silniki diesla oznaczone jako jeden dziewięć T D i jeden dziewięć D I D to tak naprawdę silniki D C I od Renault. Patrząc z boku, wszystko wydawało się być w jak najlepszym porządku. No Mitsubishi atakowało coraz to kolejne rynki, współpracowało z różnymi producentami. Prawda była jednak nieco mniej kolorowa, bo już od początku lat dziewięćdziesiątych z olbrzymiego boomu gospodarczego japońska gospodarka zmierzała ku ciężkiemu kryzysowi nazwanego straconą dekadą. Mitsubishi, korzystając głównie z silnej pozycji na rynku Azji Południowo-Wschodniej, mocno ucierpiało podczas tego załamania, a w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku firma musiała zamknąć fabrykę w Tajlandii z powodu załamania rynku walutowego i spadku popytu. Mitsubishi nie mogło kompensować strat na rynkach azjatyckich w sposób, jaki to robiła na przykład Toyota czy Honda, no czyli odbijając te straty dobrą sprzedażą w Stanach Zjednoczonych, co sprawiło, że Mitsubishi zdecydowanie mocniej odczuło skutki kryzysu od pozostałych firm. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku firma zanotowała najgorsze wyniki w historii. Spadła z trzeciego miejsca producentów na rynku na rzecz Mazdy, a cena jej akcji gwałtownie spada. W listopadzie tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku nowy prezes ogłosił program restrukturyzacji mający na celu redukcję kosztów o trzysta pięćdziesiąt milionów jenów, likwidację tysiąca czterystu miejsc pracy i wypracowanie zysku do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku. Choć początkowo program przynosił efekty, to jednak w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku Japonia nadal przeżywała silny kryzys, co Mitsubishi zmusiło do wstrzymania wypłat dywidend, a łączne zadłużenie odsetkowe wynosiło w tamtym momencie jeden i siedem dziesiątych biliona jenów. Jakby tego było mało, od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku, jak się parę lat później okazało, Mitsubishi wypuszczało z fabryk auta z wadami fabrycznymi, co gorsza, mając pełną świadomość tego, co robią. W dwutysięcznym roku ktoś oskarżył i udowodnił Mitsubishi cztery takie krzywe akcje i to nie w konkretnych egzemplarzach, nie w konkretnych sztukach, tylko na całych liniach produkcyjnych, a w dwa tysiące czwartym roku firma przyznała, że od wspomnianego tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego takich akcji było nie cztery, a dwadzieścia sześć. No i żeby było jasne, nie mówimy tu o usterkach w stylu źle spasowana uszczelka drzwi, że komuś tam woda pokapała do środka, czy wadliwy komponent w radiu, przez co nie brzmiało ono najpiękniej. Nie, mówimy o bardzo poważnych usterkach, takich jak wycieki z układów paliwowych, niesprawne układy hamulcowe, czy źle działające sprzęgła, czyli usterki mogące realnie zagrażać czyjemuś życiu i zdrowiu. Skandal ten został okrzyknięty jednym z największych skandali w całej japońskiej motoryzacji. Mitsubishi Motors zaczęło robić się naprawdę niespokojnie. Co prawda co chwilę debiutowały kolejne modele różnych vanów, kolejne generacje Pajero, Colta, Lancerów. W dwutysięcznym roku zaprezentowano ciekawy model Dignity czy Proudia, a Mitsubishi chciało jakoś zachęcić klientów do zwiększonego zainteresowania ich marką, szczególnie w Stanach Zjednoczonych. Z tego też powodu zdecydowali się oni na wdrożenie finansowania na swoje pojazdy w usłudze zwanej zero zero zero, czyli brak wpłaty własnej, brak oprocentowania oraz brak konieczności uiszczania raty kredytowej przez pierwsze dwanaście miesięcy.
Oczywiście za darmo to uczciwa cena, tak więc słupki sprzedaży gwałtownie wzrosły. Problem jednak pojawił się po dwunastu miesiącach, kiedy te zobowiązania trzeba było zacząć spłacać. Wiele osób, które wzięło takie Mitsubishi, po prostu nie miało z czego go spłacać, było niewypłacalnych. No i Mitsubishi takim klientom pojazdy po tych dwunastu miesiącach odbierało. Natomiast Mitsubishi zostawało z rocznym używanym pojazdem o wartości mniejszej niż koszt produkcji, nie mając z tego ani dolara. Łączna strata firmy na tym manewrze wyniosła czterysta pięćdziesiąt cztery miliony dolarów. A słupki sprzedaży, tak jak wcześniej gwałtownie wzrosły, tak teraz w przeciągu trzech lat spadły o ponad pięćdziesiąt procent. Mimo różnych perturbacji i tendencji no, niezbyt wzrostowej, Mitsubishi walczyło dalej. W dwa tysiące trzecim roku debiutuje Grandis, Mitsubishi Outlander, w którym dostępny był cztery G sześć trzy Turbo, no i oczywiście ósma generacja Evo. W kolejnych latach oczywiście jego kolejne generacje. Z kolejnych ciekawych aut mamy Mitsubishi Pajero Evolution, Lancer Evolution W R C zero pięć. Mitsubishi wchodzi również w samochody, no samochody, no powiedzmy, że samochody, prezentując i. Jak coś, to nie pomyliłem się w zdaniu. Model nazywał się Mitsubishi i. Ach, no i przez lata w kwestii nazewnictwa oczywiście nic się nie zmieniło, bo dla przykładu tak wygląda zaprezentowany w dwa tysiące siódmym roku Lance... Yy, Galant Fortis. Galant Fortis. <laughs> No przecież tak wygląda Galant Fortis. Przez problemy z niską sprzedażą i brakiem rentowności w dwa tysiące ósmym roku Mitsubishi zamyka fabrykę, która jest zlokalizowana w Australii, która produkowała oczywiście z przeznaczeniem na rynek australijski, no i Nowej Zelandii. W dwa tysiące siódmym roku debiutuje ostatni jak do tej pory Mitsubishi Lancer Evo. Dziesiąta generacja, która jako jedyna nie jest napędzana legendarnym cztery G sześć trzy i generalnie jest chyba najmniej ciepło przyjętą generacją Evo. No, nie mówię, że chłodno, ale w porównaniu do innych wersji wydaje mi się, że odbiór był najsłabszy. Pod maską znalazło się zamiast cztery G sześć trzy cztery B jedenaście T, moce od dwustu osiemdziesięciu do nawet czterystu czterdziestu sześciu koni w wersji F Q czterysta czterdzieści M R. Dziesiąta generacja dostała również masę wyposażenia, była bardziej komfortowa, no ale co za tym idzie i cięższa. Generalnie wiele osób twierdzi po prostu, że dziesiątka nieco straciła ducha Evo. W dwa tysiące dwunastym roku Mitsubishi na rynku europejskim odnotowuje stratę na poziomie dwustu osiemdziesięciu siedmiu milionów dolarów. Generalnie był to okres, w którym na całym świecie były różne kryzysy, em, załamania gospodarcze, no ale z tego też powodu w październiku dwa tysiące dwunastego roku Mitsubishi decyduje się na zawinięcie fabryk z Europy. Z kolei w dwa tysiące piętnastym roku Mitsubishi zawija się z Ameryki. Tamte zakłady już od kilku lat nie pracowały z pełną parą, no i po prostu przestawały być rentowne. Oczywiście restrukturyzacja i uciekanie z pewnych rynków często w dłuższym rozrachunku wychodzi jakimś firmom na plus, Natomiast w przypadku Mitsubishi był to po prostu początek końca, który z pełną siłą uderzył w dwa tysiące szesnastym roku. Nissan w tamtym okresie był partnerem Mitsubishi, które produkowało dla Nissana Kei-cary. No, Nissan nie zajmował się ich produkcją. Na początku dwa tysiące szesnastego roku firmy usiadły do projektowania kolejnych modeli, takich jak E K Wagon, E K Space czy Nissan Daisy oraz Nissan Daisy Roox. Wtedy też Nissan zorientował się, że kurcze pieczone, no coś tu nie gra, coś tu się nam rozjeżdża w kwestii zapotrzebowania na paliwo. No a co za tym idzie, również emisji spalin. Wyniki okazały się po prostu bardzo zaniżone, a Mitsubishi przyznało, że nieprawidłowe dane przekazywane były Nissanowi od dwa tysiące drugiego roku. Nieścisłości spowodowane były zastosowaniem niedokładnych testów. Do wykonania pomiarów korzystano z metod testowania zapotrzebowania na paliwo, które od dwudziestu pięciu lat stoją w sprzeczności z przepisami obowiązującymi w Japonii, co oznaczało, że proceder ten trwał o wiele, wiele dłużej niż pierwotnie zakładano. Zarząd Mitsubishi stwierdził, że nie miał bladego pojęcia, że takie fikołki są robione, a nieprawidłowe dane dostarczane były przez dział rozwoju mikrosamochodów. No oni generalnie kompletnie umywają rączki. Po przeprowadzeniu śledztwa wyniknął ogromny skandal, który skutkował przejęciem przez Nissana pakietu kontrolnego Mitsubishi Motors w maju dwa tysiące szesnastego roku. Pakiet kontrolny to liczba posiadanych akcji pozwalająca realnie sterować daną spółką. Nissan zapłacił dwa i dwa miliarda dolarów w zamian za przejęcie trzydziestu czterech procent pakietów Mitsubishi Motors. No i w wyniku tego, że Mitsubishi sporo tych swoich akcji miało już, e, gdzieś sprzedanych, gdzieś, e, rozmytych, pozostałe spółki wchodzące w skład całej grupy Mitsubishi, a zarazem udziałowcy Mitsubishi Motors, zanotowały spadek łącznego udziału z obecnych trzydziestu czterech do około dwudziestu dwóch procent. I w ten sposób Mitsubishi Motors przestaje być niezależne od Mitsubishi, a za jej sterami tak de facto zasiada Nissan, który wciąga Mitsubishi we wcześniejszy sojusz z Renault. Grupa Renault Nissan Mitsubishi jest aktualnie czwartym największym holdingiem tego typu na świecie, a co dziewiąty pojazd sprzedawany na świecie pochodzi właśnie z tej produkcji. Oczywiście polityka emblematowa jest grana na pełnej. Istotnymi założeniami tego porozumienia jest ujednolicenie części czy korzystanie z jak najmniejszej liczby płyt podwoziowych do jak największej liczby modeli. I eh, no patrzy się na to wszystko przynajmniej ze smutkiem. Co prawda z takich małych pozytywów Mitsubishi zapowiedziało Lancera Evo jedenastej generacji, natomiast najprawdopodobniej z napędem hybrydowym. Tutaj już nie chciałem rzucać datami i wprowadzać tego w całą narrację, jeśli chodzi o historię, natomiast warto to też dodać, że na przestrzeni lat Mitsubishi współpracowało bądź było udziałowcem firm takich jak Volvo, D A F, Chrysler, Ford, Grupa P S A, Volkswagen, Proton, Hyundai, Hindustan, Samcor, Ford, Nissan i kilkanaście firm z Chin. Oczywiście w tym odcinku nie zawarłem jakichś najdrobniejszych szczegółów, czy nie przedstawiłem Wam wielu kejkarowych propozycji od Mitsubishi, bo po prostu kompletnie nie mamy z nimi styczności. Podsumowując, w mojej ocenie Mitsubishi po prostu ciągnęło pięćdziesiąt rok za ogon. Chcieli oni być największą korporacją, chcieli być wielcy, chcieli mieć jak najwięcej rynków. No generalnie rozrastali się w absurdalnym tempie, co doprowadziło do tego, że jak już coś zaczęło się sypać, to wszystko poszło lawinowo. Dodatkowo doszły do tego nieprzemyślane czy nieuczciwe praktyki, jakieś dziwne fikołki, które w połączeniu z jakimiś czynnikami gospodarczymi doprowadziły do sytuacji, w której Mitsubishi znalazło się aktualnie. No natomiast no, ja jestem jakimś tam łebkiem z internetu, e, najprawdopodobniej sprawa jest dużo, dużo głębsza. Mam nadzieję, że ten materiał w połączeniu z pierwszą częścią tego odcinka zaspokoił Waszą ciekawość. W komentarzu pod tym filmem dajcie znać, co Wy sądzicie o dzisiejszym Mitsubishi, czy widzicie dla nich jakieś światełko w tunelu, czy już raczej niekoniecznie. I dajcie też znać, jaki jest Wasz ulubiony model Mitsubishi. Tymczasem ja się z Wami żegnam. Dzięki wielkie za uwagę. Trzymajcie się i do następnego.